Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Po nieco ponad dwóch latach od wmurowania kamienia węgielnego symbolicznie rozpoczynającego budowę, siódmego grudnia uroczyście otwarto nową siedzibę Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego w Myślenicach, prowadzonego przez tutejsze koło Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym. Po tradycyjnym przecięciu wstęgi poświęcenia obiektu dokonał ksiądz doktor Leszek Harasz.
Musieliśmy to zrobić, musiał to, musiało to zrobić stowarzyszenie, bo w marcu dwa tysiące czternastego kończyła się umowa na wynajem pomieszczeń żłobka. To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, liczba dzieci tak wzrosła przez te lata naszej działalności, że nie było wyjścia. Nowa siedziba to przede wszystkim nowy nasz dom. Każde dziecko ma prawo do nauki, prawda? Dzieci zdrowe mają piękne szkoły, piękne sale gimnastyczne. Tym dzieciom również się to należy. Ponieważ mogą realizować edukację, my możemy wyrównywać wszelkie deficyty, które są i pomagać im do ich rozwoju. Zresztą na kamieniu węgielnym jest napisane, jest to ich droga do samodzielności, bo najważniejszą rzeczą dla naszych dzieci to jest uzyskanie maksimum samodzielności.
W tym momencie do ośrodka rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczego uczęszcza osiemdziesięciu siedmiu podopiecznych, na wczesnym wspomaganiu jest ich siedemdziesiąt jeden. No, w siedzibie ośrodka <clears throat> znajdują się pomieszczenia, sale do lekcyjne, normalnie tak jak jest w szkołach, sala rehabilitacyjna, sala doświadczenia świata, <clears throat> sala integracji sensomotorycznej, no i biura tak samo, sekretariat.
Jednym z najciekawszych pomieszczeń znajdujących się w budynku O R E W na Zarabiu jest wspomniana sala doświadczenia świata.
Sala doświadczenia świata, więc to jest sala, która, którą dzieci, jak sama nazwa mówię, poznają świat. To jest sala również do bodźcowania różnego typu, y, różnymi bodźcami, czy to w zależności, czy to światłem, czy, czy jakimś innym, tak jak tu widzieliście, tam są rybki.
Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym nie byłoby w stanie wybudować nowej siedziby ośrodka z własnych funduszy. Niezwykle istotna w realizacji tej inwestycji była więc pomoc wielu osób i instytucji.
Pierwszy milion, który otrzymaliśmy od burmistrza Ostrowskiego, otworzył nam drogę do rozpoczęcia budowy, ułatwił później zdobywanie środków. Następnie Urząd Marszałkowski, gdzie z programu pan przewodniczący i stowarzyszenie otrzymaliśmy Środki. Gmina Dobczyce i oczywiście poszczególne gminy. Sprawa z podziałem na, gru-, na grupy wygląda następująco. Dzieci, które są upośledzone w stopniu umiarkowanym i znacznym, realizują obowiązek szkolny i obowiązek nauki, tak jak ich zdrowi rówieśnicy, prawda? I oni rozpoczynają naukę tak, jak rozpoczynają dzieci w szkole podstawowej, kończą w gimnazjum. Później mają szansę uczestniczyć w zajęciach w oddziale y, przysposabiającym do pracy. I te dzieci do dwudziestego czwartego roku życia kontynuują obowiązek już później y, szkolny i nauki. Natomiast dzieci głęboko upośledzone uczęszczają na zajęcia rewalidacyjno-wychowawcze od trzeciego roku do dwudziestego piątego roku życia, realizując do osiemnastego roku życia obowiązek szkolny. Bo nie mają obowiązku nauki, natomiast jest obowiązek szkolny, tak jak wszystkich dzieci w całym naszym kraju i stąd wynika ten podział. Natomiast siedemdziesiąt jeden dzieci z wczesnego wspomagania to są dzieci, gdzie od momencie wykrycia niepełnosprawności do siódmego roku życia objęte są one wielospecjalistyczną i wielokompleksową opieką, a więc oligofrenopedagogów, tyflopedagogów, surdopedagogów, psychologów, logopedów, rehabilitantów. I wtedy te dzieci mają szansę wyrównać niedobory, jeżeli one istnieją, jakieś dysfunkcje, które oczywiście są możliwe do wyrównania. Natomiast część dzieci zostaje później u nas, kontynuując edukację.
Warto podkreślić, że za swoją działalność myśleniczanie zostali docenieni na zewnątrz. Stowarzyszenie pod przewodnictwem Pawła Karniowskiego nagrodzono statuetką Super Lodołamacz dwa tysiące trzynaście w regionie małopolsko-świętokrzyskim. Tytuł ten został im przyznany przez Polską Organizację Pracodawców Osób Niepełnosprawnych. Natomiast dyrektor O R E W Teresa Chłosta odebrała wyróżnienie w kategorii Pomoc niepełnosprawnym w tegorocznej edycji Nagrody Samorządu Województwa Małopolskiego Amicis Hominum.